Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam Was do kolejnego odcinku serii Posłannik Margonem. Dzisiaj zajmiemy się elitą Cerber. Jest ona na 28 poziomie, znajduje się w siedzibie maga Weder. No ale przed właśnie nową wyprawą, pójdziemy, właśnie jestem w Kargahan, pójdziemy sobie do gildii kupców i tam zaopatrzyć się jeszcze w hełm i w rękawice, bo pasuje mieć w miarę dobre EQ. Zainwestowałem również w listy umiejętności. Raz dałem specjalność broni dystansowej, raz wrodzoną szybkość, naturalny unik i sprawność fizyczną, takie ogólne 3 punkty. No dobra. Tu znajduje się pani Emanesa i my właśnie tutaj podążamy. Tak, chciałem pohandlować. Mamy tu skrzydlaty hełm. Może być. I do tego rękawice, dobra, kupujemy. Dobra, zmieniamy oczywiście. I tutaj również zmieniamy. Dobra, mamy i to, i to. Także w miarę jest. Teraz jeszcze się przeteleportujemy do Ithan i tam jeszcze pójdziemy sobie do Castora. Dokupimy ewentualnie jakieś miksturki. No to różnie z tym bywa. Jeszcze momencik, coś mi się tu dzieje. Włączę sobie szybko jeszcze raz, bo mi strasznie zaścinało. Dobra, jesteśmy w grze już. Dobra. I co? I tak, chciałem się teleportować do Ithan, oczywiście. Jeszcze sobie pójdę do Roana, to sprzedam sobie. Tak, oczywiście te śmieci. No ale może to zostawię. Dobra, i te buty też oczywiście sprzedam. Dobra. No to jedziemy do pana Castora. Jeszcze tam dokupimy trochę tych mikstur. Jeszcze żadnego unikatu. Niestety. Potrzebna aukcja, ale widziałem tylko skarpety Mietka, no ale niestety ktoś wystawił za 1G. Na chwilę obecną mnie niestety nie stać, także sobie odpuściłem. Również tu nie szukałem Mietka. Dobra. No to dobra, z panem Castorem. Co pan ma na sprzedaż? Oczywiście.
A co tam? Jeszcze sobie kupimy parę. No, myślę, że wystarczy mi to, co mam. W razie czego teleporty są. Niestety do Eder jeszcze nie mam. Bo jak wiadomo, tam można zrobić quest na dopiero 35 levela, żeby mieć tam teleport. Ale to już niedługo. Dobra, jedziemy sobie dalej. O, ale sobie to poruszyłem. Dobra. Oczywiście questy omijamy. Mógłbym również mieć kuszę unikatową na 20, bodajże 5 level. No ale z questu żywiołów. No ale niestety nie chcę się jej robić. No i myślę, że tu szybko levelić, także nie opłaca się za bardzo bawić w questy. A niedługo myślę, że z Patryka będę już miał na 31 level unikat. No ale wszystko się okaże w praniu. No dobra, jedziemy dalej. Jest już i Dolina Rozbójników. Prawie w niej jesteśmy, tak, załadowała się już. No już niedaleko. Zaraz zobaczymy, co nam da Cerberek. Jak wiadomo, daje 3 unikaty. Jeden spośród tych unikatów jest na łowcę, który by się przydał. No ale zobaczymy, może da, może nie. O, już są mokradła. Dobra, idziemy dalej. O, co mamy? Zajazd pod zielonym chyba jaszczurem tam pisało. Tam byśmy mieli głowę zbierał, żeby wymienić na jakieś unikaty. Dobra, Fort Eder. Dobra, jeszcze chwileczkę. Ale jesteśmy już dalej niż bliżej. Mam nadzieję, że ten zestaw. Jeszcze ewentualnie sobie dokupię jakieś buty albo rękawice. Zobaczymy, jakie tam może będą lepsze. Nawet nie patrzyłem, jakie tam są. Stać nas także mam prawie pół miliona, w sumie ponad pół miliona. Także bez problemu możemy sobie <clears throat> pozwolić na zakup kolejnych rękawic. Normalne rękawice, jak wiadomo, kosztują parę tysięcy, a co to jest dla nas? No, w ogóle nawet tego nie odczujemy. No dobra, tu jest Anaret. To sprawdźmy, co tam pan Anaret ma.
No 20 level to mnie interesuje mnie. A 26 to weźmiemy, no co będziemy ukrywać, że nie weźmiemy. Dobra. O, mamy teraz zielone, modny, miętowy kolor. Chociaż teraz już są modne takie kolory z Seledyn. Takie, jak to się mówi, żywe kolory. No to pod to podchodzi. No dobra, jedziemy dalej. Już jesteśmy prawie w siedzibie maga. Zaraz spotkamy tu pana Cerbera. No, mamy quest. Ale nie, nie będziemy brać tego questu. Nie jest nam potrzebny, dobra. Wchodzimy niżej. Widzicie, już tu coś się dzieje. Możemy zrobić próbkę, czy mamy szansę z takim demonem. Jak widać mamy. Także schodzimy niżej. Zobaczymy, co będzie z Cerberem. Na pewno jakie straty będą. Bo nie wierzę, że nie. Już 25 level pewnie nas coś haratnie. O, mamy książkę, ale my jej nie chcemy. Dobra. I tu właśnie znajduje się Cerber. Ale chyba źle poszedłem, musimy obejść naokoło. No, ale to też się przejdziemy, nic się nie dzieje. Wbijemy sobie jakiś level. O, kolejna księga. O, i pierwsza strata. Strata punkcika. Dobra, jest paskudny demon. O, jest i Cerber. Elita 28 level. No jak widzicie, na razie złoto. Także czekamy, aż przyjdzie następnym razem. Zobaczymy, co z tego będzie.
I tak oto kończę przygodę z Cerberem. Zdobyłem 3 unikaty, jako ostatni akurat dla mnie. Jest to obroża środkowego łba Cerbera. Teraz sobie ją założyłem, może żeby to fajnie wyglądało. Pierwszy unikat, który właśnie jest dla łowcy. Także to było na tyle. Także do usłyszenia.